Cześć, tu Borg, Retrogralnia, a dzisiaj krótki rzut oka na grę Sector 781. Niektórzy określają tą grę jako przedstawiciela gatunku Metroidvania. Mi się jednak wydaje, że mamy tu raczej do czynienia z grą platformową, z strzelaniem. Dlaczego nie jest to taka pełna Metroidvania, to powiem już za chwilkę. Sama gra wyszła w roku 2020 na pecety i na pecety jest dostępna jako gra darmowa, czy raczej gra, za którą płacimy oglądając reklamy na różnych stronach, dostępna przez przeglądarki. Natomiast w roku 2021 pojawiła się na Switchu, gdzie trzeba za nią zapłacić $6, czyli powiedzmy 24 złote. Sama gra fabuły praktycznie rzecz biorąc nie ma, no nie jest ona w każdym razie w żaden sposób nam opowiedziana. Wcielamy się w bohatera, w kilkupikselowego bohatera i z udziałem tego bohatera musimy pokonać wszystkich przeciwników znajdujących się na kolejnych ekranach gry. Na tych samych ekranach możemy od czasu do czasu zebrać jakieś znajdźki, które nam ułatwią trochę grę. A to lepszy pistolet, a to możliwość wykonania podwójnego skoku, a to lepszą kolejną broń. Czasami zdarza się, by przejść planszę dalej, musimy jakąś konkretną znajdźkę wykorzystać. Jeśli jej nie posiadamy, musimy ją właśnie gdzieś tam znaleźć, zebrać, cofnąć się i w tym momencie możemy przejść dalej. Najprostszym przykładem jest wykonanie podwójnego skoku, czyli wskoczenie na jakąś platformę, na którą do tej pory wskoczyć nie mogliśmy. Nie będę Wam jednak <laughs> oczywiście tłumaczył, na czym polegają gry platformowe i na czym polegają gry typu Metroidvania. Tutaj jednak nie mamy do czynienia z taką prawdziwą Metroidvanią, ponieważ te potrzeby cofnięcia się występują bardzo rzadko. I oczywiście potrzeba zebrać tych kilka znajdziek, by pokonać bossa, którym kończy się każdy etap, spotkaniem z którym kończy się każdy etap, ale nie jest to takie długie i wielokrotne wracanie, jak to bywa w grach tego typu, takich większych grach tego typu. Przejście każdego poziomu może zająć nam góra 20-25 minut, a jeśli już ten poziom mamy rozeznany, to podejrzewam, że można zrobić to nawet w dosłownie minut kilka. Każdy z poziomów kończy się bossem. Na bossa trzeba wynaleźć jakąś taktykę, ale bądźmy szczerzy, Tutaj te taktyki w tej grze nie są zbyt skomplikowane, a i sami bossowie nie są zbyt rozbudowani, a sami wiecie, jak rozbudowani bossowie w tego typu grach potrafią być. Samą grę gra się bardzo przyjemnie. Mi osobiście ta pikselowa retrografika bardzo się podoba i wywołuje u mnie przyjemne skojarzenia. Przyjemnie się skacze, przyjemnie się biega, przyjemnie się strzela, przyjemnie się pokonuje przeciwników. Efekty dźwiękowe, chociaż proste, całkiem mi się podobają. Podoba mi się również muzyka. Niestety gra ta posiada jedną wadę, jedną poważną wadę. I wadą tą nie jest prostota gry, bo nie wszystkie gry, kurcze, muszą być jakieś nadmiernie skomplikowane. Wadą tej gry jest fakt, iż posiada ona tylko 3 poziomy i 3 bossów. I choć kolejne poziomy nie różnią się zbytnio od poprzednich, to człowiek chciałby sobie jeszcze trochę w tą grę pograć, a niestety nie może. Osoba, która tego typu gry lubi i która w tego typu tytuły gra, prawdopodobnie Sektor 781 będzie w stanie przejść w góra 30 parę minut. Mam nawet takie wrażenie, że ta gra po prostu nigdy nie została skończona i w sumie nie wiem dlaczego. Może po prostu twórcom skończyła się wena i chęci do projektowania kolejnych etapów. Jeśli gramy w tą grę za darmo na pececie, to w sumie nie ma się tutaj czego przyczepić. Natomiast jeśli zapłaciliśmy za nią te 25 zł na Switchu, no to oczekiwalibyśmy jednak trochę więcej. Ja klucz do tej gry otrzymałem za darmo, także mnie to zupełnie nie boli, ale wy, jeśli chcielibyście sobie pograć w Sektor 781, to raczej możecie poczekać na jakąś przecenę, a dobrze wiecie, że tego typu gry potrafią na Switchu od czasu do czasu kosztować przysłowiową złotówkę. Jeśli kiedyś znajdziecie się w pociągu i będziecie mieli parędziesiąt minut do stracenia i będziecie mieli na zbyciu tą złotóweczkę, to możecie się w tą grę zaopatrzyć, no i wtedy pewnie przyniesie wam ona trochę radości. A kupowanie jej w pełnej cenie za $6 raczej większego sensu nie ma. To wszystko w tym nowym eksperymentalnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, Borg, Retrogralnia.